Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś przygotowałam dla Was zapiekankę gyros w zupełnie nowej wersji. Dodałam do niej makaron spaghetti, który idealnie w tej zapiekance się sprawdził. Nowych widzów witam i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco. Zapraszam wszystkich na film. Dokładną listę składników znajdziesz również pod filmem. Przygotowuję mięso. Jeden duży filet z kurczaka kroję w kostkę, a następnie przyprawiam. Sól, pieprz. Będę używać też oczywiście przyprawy do kebaba, papryki słodkiej, dodaję po łyżeczce tych przypraw i można również dodać czosnek granulowany. Dokładnie mieszam i mięso będę smażyć kilka minut na patelni na oleju. Przygotowuję również sos, wlewam do miski śmietanę kremówkę. U mnie dwieście pięćdziesiąt mililitrów, dodaję dwie trzy łyżki śmietany osiemnaście procent, ser żółty starty na tarce o grubych oczkach, ale nie cały, tylko połowę. Można dodać również opcjonalnie, jeżeli mamy większą zapiekankę, wodę. Dodaję mąkę, około dwie łyżki. I tutaj możemy również przyprawić nasz sos. Papryka słodka, czosnek granulowany, sól, pieprz. I dokładnie wszystko ze sobą mieszam. Piekarnik nagrzewam na dwieście trzydzieści stopni i przygotowuję zapiekankę. Smaruję naczynie do zapiekania i wykładam makaron spaghetti. Gotowałam go dziesięć minut według instrukcji jak na opakowaniu. Wykładam połowę makaronu i wylewam również połowę sosu. Mniej więcej rozprowadzam go po całej powierzchni mojej zapiekanki, aby makaron nie był suchy. No i będę układać połowę moich składników, więc wykładam połowę podsmażonego filetu z kurczaka, połowę kukurydzy, pokrojony drobno ogórek kiszony, ale jeżeli nie lubicie, możecie również użyć konserwowy, drobno pokrojona czerwona cebula, również można zastąpić cebulą białą i drobno pokrojona papryka. Na końcu ja te składniki jeszcze przyprawiam, dodaję sól, pieprz, no i wysypuję ser żółty, również nie cały. No i teraz kolejna warstwa makaronu, już ostatnia. Wykładam po całej powierzchni mojej zapiekanki i również tutaj wylewam naszym sosem.
No i teraz wystarczy wyłożyć pozostałe składniki na moją zapiekankę kebab, czyli filet z kurczaka, kukurydza, ogórek kiszony, czerwona cebula, no i papryka. Kiedy już wyłożę składniki, również je tutaj przyprawiam, sól, pieprz, a następnie delikatnie potrząsam zapiekanką, aby mieć pewność, że sos dostanie się również na dół. No i teraz wystarczy posypać ostatnią częścią sera żółtego i zapiekankę będę zapiekać w piekarniku, ale przykrywam na początku folią, aby ser mi się od razu nie przypiekł. Piekę tak około dwadzieścia minut, później ściągam folię i piekę jeszcze pięć do dziesięciu minut, aż ser fajnie się rozpuści. Na koniec posypuję świeżą natką pietruszki i moja pyszna zapiekanka gotowa. Serdecznie Wam ją polecam, bo wyszła naprawdę przepyszna. I to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, proszę o łapki w górę. Dziękuję.